Nadszedł wieczór, koteczki coraz bardziej ruchliwe. Zaraz będziemy ważyć koteczki. Na przykład zważymy tego oto tutaj, tego oto tutaj delikwenta, czyli rektorka. I rektorek trzysta sześćdziesiąt jest po prostu kluchą, wielką, cudowną kluchą. A oczy? Oczy ma po prostu otwarte, przepraszamy. Ty miałeś otwarte, bo ja się znowu pomylę. No kto tam następny? Czy biedna, zabiedzona, czy zabiedzona nasza Iwaneczka, tak? Proszę, Iwaneczko. Iwaneczka trzysta siedemdziesiąt dwa. <laughs> Chyba jest największa ze wszystkich kociaczków. Przepraszam, oczywiście, że nie będę. Tu? Wasylek, jak oczka? No jak? Pokaż. Jak najpierw cię zwazimy. trzysta pięćdziesiąt cztery, czyli ty jesteś troszkę mniejszy, oczka. O, jakieś tam błyska, błyska. Przepraszam, już ci daję, już. Już. Ty też się będziesz ważyć? Już zjadłaś? Pusty talerzyk. No po prostu ekspres. Ekspres. Zorka ekspres. No Zoreczko, zważyłam trz-, troje dzieci, a jeszcze bardzo jestem ciekawa, ile waży e, Zorro, ile waży ten najmniejszy omarek nasz. Kto ty jesteś? Ty jesteś nasza Iwaneczka. Zoruś. Kogo ja tu wylosowałam? Zorusia, oko błysnęło. trzysta pięćdziesiąt sześć. No piękne oczko, już ci oddaję, już żeby nie za długo. A jeszcze tam, kto tam się tak fajnie, kto tam się tak przewala? No kto? Ty, Iwaneczko, widzisz, kochanie? Jakie pomysły, tak? Jakie mieli ludzie pomysły? Chodź no tutaj, chodź. Ale co wy go tak mordujecie? <laughs> Oj, przepraszam cię, kochanie. O Jezu, on się wpił po prostu w brata. No, a ty jesteś najmniejszy, ja jestem ciekawa. trzysta dwadzieścia cztery, po prostu to są kolosy, które rosną w oczach. Rosną w oczach. No i cóż, i teraz może chwilkę poświęcę temu, co się działo pod ostatnim postem, którego już nie ma, usunęłam go.
Otóż tak to jest w naturze, że kotka matka y, przenosi swoje dzieci w różne miejsca, żeby je ukryć przed drapieżnikami, żeby im zapewnić bezpieczeństwo. Jest to normalne zachowanie. Zorka takie zachowanie czasem przejawia. Przejawiała takie zachowanie Nela, która zrobiła jeszcze gorsze rzeczy, bo wrzuciła gdzieś tam dzieci do szafy i po prostu północy płakały. Ona kompletnie na to nie zwracała uwagi. <clears throat> Czego świadkiem były dziewczyny na, na live'ie, Jola szczególnie. Nawet się strasznie potem martwiła, czy, czy powinna do mnie napisać, czy nie. No nie napisała, ja przyszłam rano, kotki wsadziłam i potem historię wszyscy znamy, że było wszystko w porządku. Także to, że Zorka w ten sposób zrobiła, że wzięła dziecko i zaniosła gdzieś, to jest normalne i nie odbiera jej to w żaden sposób tego, że jest cudowną matką. Dzieci są puszyste, czyściutkie, zadbane, rosną tak, że to nie da się opisać. Każdego dnia. Rozwijają się fizycznie, psychicznie, są spokojne, są ym, po prostu wesołe, bawią się ze sobą. O, teraz właśnie widać jaka, jaka toaleta, więc y, naprawdę jakieś szukanie tutaj teorii spiskowych czy pomysłu, żeby zabrać jej dziecko, no to, to są dla mnie kosmiczne rzeczy i nic takiego nie, nie będę robić, to no, nie ma mowy. Wszystko jest w najlepszym porządku. No i tyle. No a teraz jeszcze przez chwilkę można podziwiać mamunię, jaka kochana. No i wszystkie oczka już się pokazują. No Zorro już też. Także już kwestia, kwestia dnia i wszystkie kotki będą patrzyły. Błyska oczko, błyska. A może jeszcze tylko słówko a propos tej klatki. Klatka służy jako ograniczenie ich możliwości rozłażenia się na wszystkie strony. Jest otwarta cały czas i one będą mogły sobie tutaj eksplorować koci pokój. Nie jest to klatka po to, żeby męczyć zwierzaczki i więzić. Kocyk jest na niej po to, żeby też było bardziej przytulnie. No i tyle już się nagadałam, także życzę wszystkim miłej nocy i też mam nadzieję na taką, ponieważ wiem, że tak będzie, ponieważ ciotki pilnują, wujki pilnują i nie ma tak dopilnowanych kotów na całym świecie jak te właśnie.
Papa. Proszę. Tutaj Zorusia sobie leży. O, a tam jest klatka i całe zamieszanie. No i w tym pokoju zawsze tak jest, że dużo się dzieje, więc proszę się przyzwyczaić, że tu są zabawki, kocyki, dywaniki, legowiska, drapaki. Całe zamieszanie. No taka ja jestem i tak one tu mają. Nie ma tutaj sterylki. Czysto jest, bo ja sprzątam cały czas, ale zawalone rzeczami różnymi. No to teraz już naprawdę pa.